Now I know my heart is a ghost town.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii G T A Online. Wyszedł dzisiaj chyba już ostatni samochód z D L C Lowrider Custom Classic. Jest to oczywiście Sable Turbo i to jest jedyny samochód, który tak naprawdę czeka na swojego D L C, taki najbardziej. Potem był chyba ten Slavman. No i to tyle. Ale w końcu zostaliśmy ni-, niestety na końcu, ale dostaliśmy ten jedyny samochód wymarzony. Jest to mój ostatni Lowrider, który w najbliższym czasie nabywam. Tak więc zobaczmy, co możemy tutaj sobie w nim stuningować. D-Class Sable Turbo Muscle. Tak więc oczywiście ulepsz. Prawie pięćset tysięcy, super. Bardzo tanio. Ale przynajmniej skacze jakoś. Dobra, pancerz. Hamulce. Na wszystko nas stać. Przedni zderzak. O, tu mamy sporo opcji, jak widać. Chyba to dam. Fajnie wygląda. Tylni. O, jakoś mi się te chromy tutaj nie podobają. Nadwozie, klatka to... Dać klatkę? Trzeba. W końcu to skacze, prawda? Silnik, blok silnika, a to tutaj parę groszy pójdzie. Wow. To mi się podoba. Tu chrom pasuje. Tradycyjnie to. Ulepszenie silnika max. Wydech. Wow, po boku. Tylko te wcięcia tutaj, czemu nie ma, nie są usunięte te wcięcia? Ale po boku pasuje jak cholera. Grill. Hmm. No tutaj już mogę się wspierać i dam to. Maska. Na pewno tego nie. Albo dam to. O, to, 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 to. To pasuje jak cholera. No to oczywiście Liberty City to bez żadnego tutaj gadania. No i pompy. To oczywiście poczwórne. Wnętrze, wykończenie. Co tutaj nam zaoferujecie? To samo prawie co wszędzie. Takie coś dajemy, czemu nie? Kolor wykończenia to później się dostosuje. Shit! Zdobienia, no to figurki oczywiście. Tom dom. Wskaźniki. Coś nowego?
Chyba nic. Te mi się podobają. Kierownica to drewienko. Jakby inaczej. Tak jest. Speedwasser. Plakietki, no to San Andreas. To jest taka... Zawsze daje to samo jakoś. Idealnie, idealne są dla mnie te rzeczy, co tutaj wybieram, zawsze te same. Hmm. Może to później się dostosuje. Światło, no to reflektory i oczywiście styl neonów. Później kolor neonów dostosujemy. Oznaczenia. I co tutaj będziemy mieli? Pasy. Jakieś wzory. O, to fajnie wygląda. O, hu, hu. To jest też fajne bardzo. Takie czerwone. No te dwa mi się zupełnie nie podobają. Biorę chyba może coś takiego. Samobójcza zieleń. To też jest fajne, no. Ale chyba królewską czerwień wybiorę. Kurczę, tak standardowo może. Chociaż, no to też jest fajne. I tutaj mam teraz dylemacik. Dobra, bierzemy królewską czerwień. No to oczywiście kolor neonów, no to nie może być inny niż czerwień. Żeby pasowało. Teraz tablica, mocowanie tablic. Mogę to jakoś sobie przybliżyć? Zoom to jest tu. No ale no tak trochę ten zoom taki słaby. To jest fajne. Tablica specjalna, to tutaj dam oczywiście czarną Benego. I rejestracja czarna. Lakierowanie. Ło, to fajnie wygląda pod czarne. I białe. Ej, no powiedzcie, że to fajnie wygląda nawet. A zielone jakby wyglądało na przykład? Pomarańczowe ekstra, bo takie żółte. No zielone też nawet spoczy. Zobaczcie. Chociaż tak trochę się gryzie. Niebieskie. Hmm. Takie pomarańczowe fajne były i chyba coś takiego weźmiemy w ten deseń. O, takie coś biorę. Matowy może. A to w środeczku dużo się zmienia. Lodową biel może wezmę i to będzie metaliczny. Lodowa biel to gdzieś na dole była. Ja lubię takie białe wykończenia. O, dokładnie. No pięknie. Kolor wykończenia tutaj to To? Emblemacik to oczywiście tutaj. Spoiler. Chyba nie specjalnie pasuje. Skrzynia biegów. Bagażnik, no to oczywiście muza musi być. Turbo Max. Koła. Co tutaj Benny nam da? Złoty kolor będzie pasował do całego autka, tych kółek. To co tutaj fajnego znajdziemy? O, chyba coś takiego bierzemy i bierzemy to. Kolor. Kolor zostawię. Projekt, no to te ulepszenia, no to wiadomo. Wiecie, że już mi półtorej miliona na to poszło? Pieniążków zaczyna brakować. Szyby to max, przyciemnienie. I testujemy. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Ho. No. Skacze? Ło, ale jak wysoko! Czekajcie. Nigdy nie potrafiłem tym skakać, wiecie? Jak to się skakało? Jakoś tak? Nie wiem, bo wystarczyło kiedyś ten X przytrzymać i skakało. Jak przytrzymam, to tylko się podnosi. Hmm. Ale dobra. Wow, jakie ma przyspieszenie rąbany. Trochę jak trumna wygląda tu w środku. Ale co wam powiem, to naprawdę fajnie się tym wozi. I nawet szybkie jest, czuć to przyspieszenie tego samochodu. Nie będzie to może najszybszy muscle car, bo najszybszym jest ten Slavman jako lowrider. Ale to jest bardzo szybkie, naprawdę. Bardzo szybkie, jak na takiego lowridera. W końcu sama nazwa mówi lowrider, niby niski samochód, ale no lowridery mają taką cechę charakterystyczną, że są bardzo wolne. No ale skręcanie to już mówi widać, że nie, że jest bardzo taki zwrotny właśnie, tak. No aż tak to nie lubię. Zobaczcie przecież jak to skacze, to bardziej tak skacze niż skręca. Zobaczcie, tu wam pokażę. No tak niespecjalnie, jeżeli chodzi o skręty. Przy moich prędkościach potrafi, to nawet zarzuci, zobaczcie. Widzicie, on tak faluje jakby, nie wiem jak to nazwać, takie dziwne zjawisko zachodzi, ale no coś takiego właśnie się dzieje. Ale nic, spoko, jestem zadowolony z tego lowridera. O, zegary znikły, czasem tak się zdarza, nie wiem czy też tak macie, jeżeli macie G T A pięć na P C. Ale zaraz się powinny załadować te zegary prawidłowe.
Odświeżę? Nie, nic. Jak się zatrzymam, to powinny chyba. No coś nie działa. Dobra. Wjeżdżam sobie do mojego apartamentu z wszystkimi moimi lowriderami. Pokażę wam moją kolekcję, którą zdążyłem sobie zebrać. No come on, oczywiście długie loadingi, jak to zwykle bywa. Taki urok tego G T A na P C. O, już. I teraz muszę sobie przestawić tego lowridera tutaj w odpowiednie miejsce, gdzie już będzie sobie zawsze. Nice. I tak wygląda moja kolekcja wszystkich lowriderów. Jest ich tutaj sześć. Sześć lowriderów. O, mama. To był mój pierwszy. A reszta jest tych wszystkich D L C. Mam wszystkie oprócz tego z wielkimi kołami, bo to według mnie był najgorszy lowrider i w ogóle taki do dupy trochę. Dobrze, tak więc to jest nasza perełka dzisiejsza. Znaczy prawie wszyst-, wszystkie moje lowridery mają czarne tablice, oprócz tego, bo do tego tutaj nie pasowała ta tablica według mnie. Dobra, dzięki wam wielkie za obejrzenie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku serii G T A Online. I to już niedługo, gdyż chyba za tydzień ma się pojawić nowy tryb adwersarza. Do usłyszenia, na razie, siemanko i cześć!
A big kiss for you.